Cześć, ja jestem Awi i witam was w kolejnym odcinku na moim kanale i to jest seria od zera do milionera. I mm, powiem wam, że mam nowe konto, ponieważ tam to trochę zepsułem, bo nie wpisałem tam żadnych kodów. Ma, i na tym już mam pięćset złotych, bo to jest słomuszka. I mam T dwa Light Tank, na którym mam już trochę bitew, znaczy na, na, całkiem ca-, całą jedną. I Panzerkampf S trzydzieści pięć siedemset trzydzieści dziewięć F, w którym mam też jedną bitwę. I parę pięć tysięcy expa, więc jest to nawet sporo. E, no i e, samouczku nie wybrałem tym razem Amerykańca, tylko em, Rosjana, nie? Znaczy Z S R R, nie? No i e, to jest co nie po jak skończyłem samouczek, takie coś mam e, teraz, więc mamy dwa tysiące dziesięć, trochę mamy wolnego. Możemy kupić sobie działo, które ja uwielbiam w tym czołgu. Też sobie to kupimy oczywiście, ale dobra. O, to jest moje ulubione dzia-, działo w tym czołgu, ponieważ ono jest piątego poziomu, więc nas na, jak nas wylosuje na czwórki, to nic nam nie będzie. Ach. No i czekamy. No i nas losowało, to na długo nie musiałem czekać i ja po prostu losowanie jest świetne. Na drugie tiery po prostu bum. Tym czołgiem na takim dziale to ja zrobię tutaj bardzo dużo, przynajmniej mam taką nadzieję. Bo jakbym nie zrobił, to, to by było trochę, trochę gorzej. Ale miejmy nadzieję, że jakoś to pójdzie. Idziemy szybko na heala. Spróbuję tam kogoś dorwać. Fajne, że ten magazynek ma tak strasznie krótki czas przeładowania, a zobaczcie. Ma czterdzieści sześć penetracji, czterdzieści uszkodzeń, z czego jeden ten strzela bodajże dwoma, a drugi też dwoma, albo pie-, trzema, a potem dwoma. Jakoś tak. Albo cztery, albo pięć pocisków wystrzeliwuje, więc to jest naprawdę świetne. O, zobaczymy, czy ktoś będzie chciał wyjeżdżać. O, o, no, no dobra, nie, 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 tego można dorwać. No tak. Standard, nie? Nie chciał to pancerza, no przecież, przecież po co? Po co by też miał przebijać? O, elo. No, no jeszcze raz wyjeźdź, no to, no, no, no weź. Się tej ich artylerii trochę w sumie boję. Jestem, ja jestem bardzo łatwym celem. W tej chwili. No, no, no. O. Nie, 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 nawet nie próbuj, dziękuję. Dziękuję ci bardzo, że nie strzeliłeś we mnie. Szanuję takich ludzi.
Dobra, ee. O, no ta, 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 na pewno. Coś jeszcze? Ja się może lepiej wycofam. No, w sumie, w sumie to nawet nie wiem, od kogo dostałem. Dostałem od artylerii i od T dwa dziewięć, nie? Ale nie wiem, jak on tam mnie w ogóle przestrzelił. Ale jakoś przestrzelił. No co mnie w plecy toś... A, to dobrze, nie no świetnie, no super, tak. Jeszcze mnie z farm, no tak. Patrz. No właśnie. Pierwszy trzy. Kolejne już dwa. Znaczy, kolejne dwa. O, o, no dobrze, zabili go. Dobrzy teammateci. Pozabijali. O, mm, hmm, hmm.
Państwa, Paweł będzie skakał.
O Boże. Kag kamikadze, kurde, tylko, tylko szkoda, że się nie trafił. Aby dostał M, aby dostał medal. Testowane. No, cofnij się, no. No ten, no, no, no metr, no. No cofnij się. Cofnął się. Nie przebiłem go, no naprawdę. Dobra, inaczej sobie pogadamy z tobą, pa, panie, wiesz? Za chwilę tutaj, o, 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 o. Przebijemy. I teraz tutaj nie trafiłem. Proszę pana. Pan ginie, nie? Ha, ha, ha. O kurde, mamy problem. Nie trafił. Dobrze, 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 dobrze. Znam go tam trochę, no. Aha, tu jest jakby co, tu, tu. Dobra, wychodzimy stąd. Że aż mi, aż mnie kusi, że, żeby tam do tego typa jak tam ska... A, tak, jak tam skacze dołożyć ta... Do, dołożyć Pawła Jumpera.
Aż to, aż to chyba zrobię, ja wam powiem, nie? Ja to, ja, ja to raczej zrobię jeszcze. Um, w sumie tak nie wiem, w co, w co bym mógł, w co bym mógł iść, bo... Hmm, w sumie? Bo na pewno chciałem iść w linię K, y, S A cztery, bo nigdy w nią nie szedłem. Mm, czy w sumie to szedłem, ale dawno, dawno, dawno temu. Zmieniła się podobno. Pójdziemy sobie, o wiem, co pójdziemy. Pójdziemy w T dwa osiem, potem w K W jeden, w K W dwa. Yy, z K W dwa kupimy T sto pięćdziesiąt, bo jest, ta, to jest, bo jest tańsze. Potem z K W dwa kupimy S pięćdziesiąt jeden i idziemy artylerię. Tak, to jest to, jest to, to jest plan na życie. <coughs> A w sumie... <coughs> O może czemu ja tak kaszlę? Hmm. Może pójdziemy. Wiem, że fajnie by było w obiekta dwa sześć osiem w wersji cztery, ale... Hmm, już teraz nie wiem. Bo z chęcią bym poszedł w... Hmm. A w sumie dobra. Ja tutaj sp-, spróbuję jakoś to wybrać. A i wrócę do was, jak już wybiorę, w co bym chciał iść. Dobra, ja już wróciłem i podjąłem decyzję, że to nam ile? Cztery linie? No, sobie jestem w Wielkiej Brytanii. Bo w Wielkiej Brytanii wiem w sumie, że to jeszcze nie wiem dokładnie, ale waham się między linią Badgera a F V. Wiem, że F V teraz był znerfiony i już nie one-hituje, ale w sumie trochę mnie kusi, żeby, żeby w niego iść. Ale... Hmm, nie, po, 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 pójdę sobie w Badgera raczej. I dobra, w Niemczech pójdę w Maus, oczywiście, Mausik musi być zrobiony. Mm, tutaj pójdę w I S A cztery. I myślę, że w Amerykańcach pójdę w Sheridana, no trzeba, no. Trzeba zrobić Sheridana. No bo Sheridan to jest mocno, to, to, to jest coś. Jak to one hit nie, znaczy to tak strzeli, to to one hit nie. No więc dobra, zagramy sobie jeszcze jedną bitwę em, T cztery sześć i później pewnie Lechia aktorem. Hmm, dobra. No i widzicie, jakie ja mam szczęście do losowania po prostu. Znowu na dwójki, to jeszcze jestem w takiej, że jest ile? Pięć trójek, więc jest po prostu... Ach.
Dobra, pojedziemy sobie na prawo, nawet nie zobaczymy, że chodzi na prawo. Jakby, też, jakby ktoś nie, nie wiedział, to te linie tutaj i to na górze, to, to tutaj to jest X V M. Jeszcze jak się ma nową wersję, tylko ja teraz nie mam pobranej, najnowszej, e, to jest, są kolorki, czyli jak powiedzmy, jak ktoś jest dobry, nie? I to zależy... A, chwilę. On tam chciał, a nie, tam ja jadę tędy, co ty? Em, no ale em, właśnie są te, są te kolorki i one pokazują, jak ktoś jest dobry. Jest y, czerwony, czyli no y, może to, to zależy, no czy, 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 czerwony to jest takie ogólne pojęcie, że to jest noob, no albo, albo słaby gracz, początkujący. Eee, w, Boże, eee, pomarańczowy to jest e, taki średni gracz. E, zielony to jest, znaczy jeszcze, przepraszam, jeszcze jest żółty, to jest taki, to jest, do, to jest, no dobry gracz. Zielony to jest, no bardzo do, dobry. Ym, nie wiem, e, niebieski to jest, no można powiedzieć, e, super gracz, a fioletowy to jest ostatni kolorek, to jest taki, nie wiem, no legenda powiedzmy, no. Jak, ma, jak macie, nie wiem, jakieś gry z, z tymi, to właśnie to fioletowy będzie taką legendą, nie? Najlepszą postacią w grze, powiedzmy, nie wiem. No ale tam wam pokazuję mniej więcej ile H, ile H P wy macie na górze. Mm. Tak, pokazuję wam ile, ma, ile wy macie H P, a ile oni. No to nie jest dokładne, bo, bo to pokazuję wam tyle, ile, ile wy widzicie, czyli powiedzmy, jeśli y, ostatnio widzieliście y, Mordera, jak miał, y, H, jak miał H P, o właśnie, pod altem, miał sto sześćdziesiąt pięć, to w tej chwili już, nie, już niekoniecznie ma te sto sześćdziesiąt pięć, może mieć w tej chwili już y, sto sześćdziesiąt, nie? Może mieć trochę mniej, to niekoniecznie jest tyle, ile było na samym początku. To jest golda strzela, no, standardowo. O nie, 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 nie. Ty, to byś nie... O, strzeliłeś? O. Teraz się wychyl. Dziękuję. <laughs> O. Nie wyjedzie? No wyjechał. To był zły pomysł. A nie polecam wyjeżdżać na, na takie czołgi jak ja. Bo się ginie, nie? O ty. Ja mam nie sobie strzelić, mogę w garnek tylko strzelać. O, jak ty szybko strzelasz, kurde, co to jest?
Eee, tego się ona była sp- spodziewać, ale dobra. Chodź tu mi pomóż tym Tetrachem. O kurde. Pomóż, pomóż. Tetrach, dobrze Tetrach. Zrób go, zrób go, zrób go. Dobrze Tetrach, dzięki. Dobra, ja się wracam, bo mamy trochę mało czołgów na bazie. Tak, tak jakby zero. O! Pan widzę bok. O, już nie. Dobra, nie ma sensu, jedziemy na, na, na bazę. Chcę ten tetrach. O właśnie, o i teraz mam y, tu, te, tutaj mam fioletowy damage, czyli taki super damage, jak mam to, to też jest, też się skaluje pod względem damage'a. Dla mnie, w sumie to jak gram, to dla mnie ten czołg jest, może nie jest świetnym, ale jest spoko czołgiem, nie? Ale jak grają, nie wiem, mo, mo, moi koledzy, to jest przecież czołg, który jest tak słaby, że nie wiem co. Zabił mnie B T siedem Artylerii, ja go mam, on po prostu, to jest tak świetny, no właśnie, to jest tak świetny czołg, że on ma taką armatkę, a, a takiego miniguna, który strzela tak, tak szybko, że nie wiem co, a to, to jest haubica, nie, więc to jest w stanie takiego, taką dwójkę one hitnąć, nie, i jest jeszcze szybkie, nie, to, to, to w ogóle, no, no wiecie, jaką to robi rozróbę, nie? No. Nie wiem, czy cały, czemu cały czas mówię nie. Eee, dobra. Mm. <laughs> Taki oni teraz zajmę sobie lech, lej, lejch traktorem, no. Lejch traktor. Nie, nie ta linia, halo. Tu, o. Nie chce mi się teraz na podstawowym dzielkę, dziele, bo jest słabe bardzo. W sumie to mogę sobie kupić od razu ten, ale dobra. A, no tak. A na razie niczego nie biorę, bo to nie ma sensu. No i dobra, wylosowało nas. Na jedynki, no bo to jedynka, no jest szansa, że nas wylosuje na dwójkę, ale to jest jeden na, nie wiem, sto, może nawet dwieście. No więc na jedynki spoko. A nawet nie trzeba było tak super długo czekać. Tak to jest w standardzie.
Na kolejnym odcinku będę miał X V M A najnowszego, to zobaczymy ja, i, i, jaki mam kolorek. Mam nadzieję, że fioletowy musi być. Um, a on właśnie, bo nie powiedziałem jeszcze, o co chodzi, y, to jest duży kaliber na razie tylko. W sumie to jeszcze sam nie, nie wiem, o co chodzi z dużym kalibrem, ale tutaj jak już trochę będziecie grać, w sumie to trochę, muszę zagrać jedną bitwę, jeszcze na tym czołgu nie mam żadnej bitwy, tam mi się nic nie wsiedla, ale pewnie na wcześniej grałem na T cztery trzy, to mi się, a czy Boże, jaki to był czołg? No tamty, nie, T, o właśnie, o T cztery sześć, no. <clears throat> Jak grałem na, na T cztery sześć, to tutaj mi się wyświetlało średnie obrażenia, nie? No to są średnie obrażenia, no to każdy wie, o co chodzi. E, te kolorki na mapie, a niebieski to jest zasięg twojego wykrywania, ten, ten co masz w tej chwili w czołgu. E, tylko że to pokazuje, ja, jakbyś stał tak, jak, jakbyś tu sobie tutaj stał, a przeciwnik jakby stał tak, nie wiem, o w tym miejscu. I to była prosta przestrzeń, jakby bez żadnych krzaków, bez niczego, w tym momencie byście go z takiej odległości w, wykryli właśnie. No ale są krzaki, to pewnie to jak, stu, jak ty stoisz w krzaku, on stoi w krzaku, to wchodzi gdzieś pewnie stąd, nie? Albo nawet troszeczkę bliżej. No więc to, to nie jest jakoś super. Ogólnie nas przed chwilą oglądałem, że mój czołg jest super zwrotny. Przecież to jest traktor, to musi być zwrotny, nie? Mm. To, to jest na pewno wasz zasięg właśnie rysowania. Yy, ogólnie, czyli o. Zrysowania, czyli w sensie, że jak ktoś będzie się znajdował w tym miejscu na, na mapie, to ja, to ja go nie będę widział, po prostu nie będę mógł do niego strzelać. Znaczy, to czerwone to jest zasięg do, dokąd two... nie. Nawet nie wiem, tych... Niektórych to jeszcze nawet nie, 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 nie ogarniam, o co z nimi chodzi, więc no to, to, to wiecie. Każdy się uczy. O, F T jeden, o, no, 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 dobra, dobra. Spróbujemy, nie, nie, nie ma szans. O, no, znaczy, to żebym se... W sumie tak ładnie tam stoi, że cię aż, że aż se postrzelam w ciebie, wiesz? No dobra, no. No zabij tą ty... Co ty robisz? Hmm, nie mam pytań. Już ich mało zostało, trzeba byłoby się wrócić na bazę, ale mi się nie chce. Oczywiście, nie? Eee, mam za wolny czołg, żeby się wracać. O, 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 siema, siema, siemaneczko. Jak się pan bawi w tym R jeden?
E, ja mam może nie, że to tak, no, no, no dobra, no. To trochę jak bot wyjechałem, ale dobra. To takie piękne było. Dostałem... A, no właśnie, tak, tak, bo tak się dziwiłem, nie? dziewięć, siedem, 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 osiem, dziesięć, nie? Bo tak, tak, co? A tu dostałem od, od M jeden za osiemdziesiąt dwa. No i to wszystko wyjaśniam. No, dobra. Taktyczny bot. <coughs> Jak widać, y, umiem grać, nie? <clears throat> Ja mówiłem W N osiem y, fioletowe, to na, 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 na pewno kto ci w to uwierzy. Dobra, no, co my tu jeszcze mamy? O, mogę kupić działko, no bardzo dobrze. To co za działko? To jest chyba ha, ha, haubica, nie? Haubica, no. Ona jest średnia. Bo wolę tego. Znaczy, haubica nie jest zła, bo to haubica. Każdy wie, o co chodzi z haubicą, no bo haubica to haubica, no. Nie chcę Plutonu, Boże. Co ja robię? Ehm, właśnie, sprawdzę jaką mam misję, bo nic nie, nie pokazywałem. A, no dobra, no spoko. Ha. Odprawa, mhm. Ej, to easy. Panie. Skąd mamy są pocisków? Dziękuję. Mhm, dobra, ale to... O, w sumie, a kampania, co my tu mamy? No dobra, no, no rozumiem, o co chodzi w kampaniach, bo chyba jeszcze taki łomny nie jestem, żeby nie wiedzieć, o co chodzi. Czołgi lekkie, o, no tak. Eee, <laughs> dobra, misje jeszcze, zobaczmy, jakie mamy inne misje. Droga do chwały. Czwarty poziom, chyba, tak? Piąty, piąty. I... Ej, dobra, spoko. Ej, fajne. pięćdziesiąt tysięcy, panie. Mamy. Ćwiczenie mistrza. A to, to wiem, bo to, bo, bo to robię na swoim drugim koncie. Droga do, do, do Tankfest. O to, o, o, to jest spoko. Tego, bo, znaczy to można robić, nie wiem, którego poziomu nawet. Ale to jest spoko. To jest miejsce w garażu. pięć tysięcy, i za każdą miejsce jest pięć tysięcy S P. No ty tysiąc, dziesięć tysięcy uszkodzeń to, to nie jest takie sobie trudne, nie? Nie wiem, czemu są niestępne, ale dobra. E, ten sklep to sklep, no dzisiaj jest ten Revaloris. E, pojazdy, no to ha, ha, ha. Jakieś, weźmy sobie wszystkie rzeczy. Hmm.
Hmm. O, dobra, jest. O Boże, to, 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 no chyba, to, to, to już wiem, o co chodzi. Sala chwały. O kurde. To ja jednak dobry jestem. To ja jednak dobry jestem, nie? pięć tysięcy trzysta to, to, no to, to jest mocny, panie. Nie podskoczysz do takiego <laughs> ogólne <laughs> tysiąc. pięć bitew, no. E, widać, że jestem mm, świe świetnym czołgistą. pięć bitew to jest moc, prawda? No dobra, no i tym miłym akcentem jak, nie wiem, jak, jak moja klasyfikacja osobista, która ma cały tysiąc. Kończymy ten odcinek i mam nadzieję, że wam się podobało. Jeśli tak, to zostawcie łapkę w górę, subskrypcję. No i do następnego. Cześć!